Język polski jest językiem przyszłości w Europie. Ludzie często pytają mnie, dlaczego nauczyłeś się polskiego. Bo polski to nie jest zwykły język, to język przyszłości w Europie. Środek ciężkości Europy przesuwa się na wschód, a Polska jest jednym z najbardziej rozwijających się krajów na kontynencie. Centrum technologii, produkcji i kluczowy kraj kształtujący przyszłość UE. Warszawa, Kraków, Wrocław. Te miasta eksplodują możliwościami. Międzynarodowe firmy, startupy, innowacje – wszystko dzieje się właśnie tutaj. A szczerze, Polacy to jedni z najbardziej serdecznych, zabawnych i pracowitych ludzi, jakich poznałem. Nauka polskiego otworzyła mi drzwi, o których wcześniej nawet nie wiedziałem. Podczas gdy Europa Zachodnia zwalnia, Polska przyspiesza. Jeśli jakiś język ma definiować kolejne pokolenie w Europie, to właśnie polski. Nauczyłem się go wiele lat temu i była to jedna z najlepszych decyzji w moim życiu.